Tajemnice Różańca Świętego. Druga tajemnica bolesna. Biczowanie Pana Jezusa. Przenieś się myślą do Jerozolimy przed dom Piłata. Wielkie tam tłumy ludzi. Mężczyźni, niewiasty, starzy, młodzi, dzieci nawet, faryzeusze. To wszystko rusza się, woła hałaśliwie, bluźni, przeklina. Żołnierze wyprowadzają Pana Jezusa z domu Piłata i, o, zasłoń sobie oblicze, obnażają Go. Czyż kto z ludzi mógłby pojąć, co serce Pana Jezusa w ten czas cierpiało? Ale patrz, co się dalej dzieje. Obnażonego z szat Pana Jezusa przywiązują żołnierze do kamiennego słupa. Kilkunastu żołnierzy trzyma w ręku wiśne pręty, sękate kije, twarde rzemienie. Na dany znak całą mocą barbarzyńskiej siły uderzają w grzbiet Pana Jezusa. Słychać świst katowskich narzędzi. Słychać uderzenia o grzbiet Jezusowy. Krew tryskać poczyna naprzód, a potem już strumieniami leje się po słupie kamiennym, po ciele Zbawiciela. Cóż my na to? Kto temu winien? Grzechy zmysłowości, grzechy cielesności, życie zwierzęce człowieka, który zamiast panować nad zmysłowością i cielesnością, stał się niewolnikiem jedzenia, picia, nieczystości. Owoc tej tajemnicy. Zapanowanie nad zmysłowością i cielesnością, a ćwiczenie się w życiu umartwionym to owoc tej tajemnicy. Słuchaj, co Pan Jezus o tym mówi. Błogosławieni, którzy płaczą i narzekają. Płaczą i narzekają ci, którzy odmawiają ciału wygody i używania, żyją we wstrzemięźliwości. Dzieciom tego świata wydawać się oni będą nieszczęśliwymi. Jam Matoli pozwolił wystawić się na szyderstwo i straszliwie poranić, aby każdy, kimkolwiek jest, wiedział, że kto ciału i chuciom jego dogadza, nie może należeć do mego królestwa. Moje postanowienie. O Panie Jezu, i za mnie tak okrutnie byłeś biczowany, bo ja lubię wygody i nie zawsze stałem pilnie na straży poruszeń serca mego. Odtąd, mając na pamięci krwawe Twoje biczowanie, brzydzić się będę wygodami, strzec będę czystości serca.